No i dokonało się. Czesław Michniewicz żegna się z posadą selekcjonera drużyny narodowej. Oczywiście pełne niedowierzanie w kanale sportowym. Flagi wywieszone, flagi kanału sportowego wywieszone do połowy na kiju, kiju od, od szczotki. No i żałoba. A ja sobie tak tylko próbuję wyobrazić, co Krzysio Stanowski mówiłby, gdyby na przykład to Jerzy Brzęczek albo ten Pablo Sousa na Mistrzostwach Świata przegrali dwa mecze, wygrali jeden, a jeden zremisowali i po nocach zbierali numery kont do premii od premiera. Doskonale wiecie, ile by wtedy było już nagrane. Ze sto programów dziennikarskie dno by było nagranych i, i po prostu fala, fala hejtu na selekcjonerów. Natomiast wiadomo, Czesia bronimy jak niepodległości, ale nie ma się co przejmować, ponieważ być może zwolni się posada w K S Weszło. Tam przecież można to również rozwinąć skrzydła i, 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 i zawojować chociażby o awans. Także z tego co wiem dzisiaj Krzysio zaprasza na program, no i będzie tłumaczył i wybielał jak zwykle wszystkie kwestie związane ze stylem, jaki wprowadził Czesio i z tym całym takim odium, takiej, takiej, takiego, takiej niechęci ludzi po tych, szczególnie po tej, po tej aferze tej premiowej. No kurwa, zbierać konta po nocach, budzić tych chłopaków, bo on idzie do premiera, konta są potrzebne. O Boże. Dobra, tyle ode mnie, trzymajcie się. Nie dopowiedziałem jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, że to wszystko, co się działo wokół Czesława Michniewicza, sprowokował Krzysio Stanowski. Te cygara po tym wyjściu z, z grupy i uznanie, że to jest po prostu właściwie już zdobycie Mistrzostwa Świata po meczu fatalnym, jeśli chodzi o styl. Te takie prowokacyjne wypowiedzi, to, że ta buta niesamowita. No i to, że Czesio uwierzył, że ma takie wsparcie medialne w postaci armaty, jaką jest Krzysio. No, okazało się, że to zwykły kapiszon.
Nie, no nie, no nie przetrwał próby czasu. No. Ani Krzysio, ani Czesio. Także tutaj trzeba też sobie zdać sprawę, że gdyby Czesio nie ulegał Krzysiowi i robiłby po prostu robotę i nie byłby taki opryskliwy do innych dziennikarzy. Krzysio wszystko wiedział pierwszy, wiedział wszystko szybciej niż na przykład prezes P Z P N. No ale to już się nie wróci. No. Jak to mawiają Czesi, to se nevrati.